W ciągu ostatnich lat trend elektromobilności mocno przybrał na sile. Rośnie zainteresowanie zakupem aut elektrycznych, co widać na drogach. Natomiast wciąż duże braki można dostrzec w infrastrukturze. Stacji ładowania pojazdów jest niewiele. IgnerHome, wiodący deweloper ze Świdnicy, wychodzi naprzeciw tym potrzebom i ładowarki instaluje w swoich obecnie realizowanych inwestycjach.
W ostatnich latach branża motoryzacyjna bardzo się zmieniła. Producenci zmienili nastawienie i produkcja samochodów elektrycznych i hybrydowych zdecydowanie wzrosła. Taką oznaką jest duża sprzedaż samochodów w całej Europie. Liderem rynku jest Norwegia, gdzie sprzedaż samochodów elektrycznych jest już wyższa niż sprzedaż samochodów spalinowych. W Polsce ta tendencja też jest odczuwalna i rok do roku sprzedaż samochodów elektrycznych wzrosła o ponad sto czterdzieści procent.
Niedostępność ładowarek do aut elektrycznych odwodzi klientów od zakupu takich samochodów. Ekonomiczne atuty w ich eksploatacji, choć są faktem, to uboga na dziś sieć do ładowania mocno wpływa na ostateczne decyzje. IgnerHome jako jedyny deweloper w okolicy zareagował na potrzeby potencjalnych klientów, inwestując właśnie w stacje do ładowania pojazdów. Naszą misją jest innowacyjność, uważnie śledzimy trendy i zmieniające się potrzeby naszych klientów. Wiemy też, że to, co na dziś wydawać by się mogło niekoniecznie być naszym priorytetem, to w niedalekiej przyszłości okaże się być niezbędne do funkcjonowania, dlatego też w naszych inwestycjach w garażach podziemnych instalujemy wallboxy.
Wraz ze wzrostem sprzedaży samochodów w Polsce rośnie infrastruktura ładowania. Na dzień dzisiejszy mamy w Polsce dwa tysiące dwieście ładowarek szybkiego ładowania, ale na koniec dwa tysiące dwudziestego piątego roku ma być ich ponad pięćdziesiąt tysięcy. Dostępne są dwa rodzaje ładowarek, na prąd stały i prąd zmienny, z o różnym natężeniu prądu. Najszybsze stacje ładowania ładują, e, samochód elektryczny w trzydzieści minut, jednak najczęściej stosowane są to stacje przydomowe typu wallbox. One z kolei ładują, e, samochód w osiem godzin i odbywa się to najczęściej w nocy.
Oprócz ładowarek montowanych w ścianach garażu podziemnego, deweloper przewidział również zewnętrzną stację, która powstanie na terenie inwestycji Przystań Droga Polna. Zewnętrzna ładowarka, której montaż planujemy na terenie inwestycji Przystań Droga Polna, będzie miała większą moc od wallboxów, a wszystko po to, by kierowca mógł w maksymalnie jak najkrótszym czasie naładować swój samochód. Przystań Droga Polna to inwestycja na miarę regionu, którą wyróżniają atrakcyjna lokalizacja, nowoczesna architektura czy doskonale zaprojektowane tereny zielone. Budowa łącznie dziewięciu budynków podzielona została na pięć etapów. Pierwszy z nich już się zakończył, a mieszkania przekazane zostały nowym właścicielom.